Widzowie, witajcie w następnym odcinku i dzisiaj sobie gramy w um, Bedwars na A C M C. Tylko właśnie, czy ja... No. Yy, nie podłączyłem mikrofonu. Dobra, teraz będzie mnie lepiej słychać. No i dzisiaj będziemy po prostu grać Bedwars, ale na A C M C, jak powiedziałem. Yy, więc, no co, lecimy. To jest taki serwer. No i tyle po prostu to serwer jest. Yy, więc budujmy sobie beda. Oczywiście tutaj ogólnie tak osoby nie tryhardzą, więc mamy czas, mamy czas. Więc dobra, tutaj bierzemy tak. Yy, gdzie jest Ender Chest? Gdzie jest Ender Chest? Co jest? Yy, widzowie, chyba nam się zgubił Ender Chest. Nie ma Ender Chesta, no! No i gdzie ja mam odkładać? Nawet zwykłej skrzynki nie ma. Dobra, jakaś słaba mapa nam się trafiła. Trudno. Yy, chyba będziemy musieli grać bez Ender Chesta. W ogóle nie mamy sąsiadów takich. O, sprincie. Czasami mnie troluje. Trochę też chory byłem. Mm, więc dobra. Moja misja na ten odcinek to znalezienie Ender Chesta. Gdzie jest Ender Chest? Czy ktoś mi to powie? Jeżeli nie dali Ender Chesta, bo zapomnieli, no to muszą to naprawić. Nie wiem, bo mogę tutaj się... Jeszcze takie platformy tu są, nie wiem, ja to zabuduję lepiej. Dobra, tam mamy... Nie no, morskich mamy. To tam są morscy? Czy co to za tym jest? No tam na pewno jest, są czerwoni. No to tam nie. No gdzie ja mam iść? Nie wiem, na szmaragdy? Dobra, pójdę na szmaragdy, ale no trochę słabo. Ja nie chcę być nułem i iść na szmaragdy. Dobra, po prostu będę przez teamów przychodził. Tam jest czerwony, tam nie wiem kto jest. Mm. Dobra, dobudujmy się po prostu do tamtego teama i zobaczymy, jak to będzie. Kupmy sobie refilka i bloczki. Dobra, cyk. Mm. Mam nadzieję, że tutaj się speedbridge'em nie zginę speedbridge'em, ale raczej myślę, że nie. Czasami się zdarza mi, ale to już nie jest tak. No tu nie ma teamu, no to nie wiem, co to za team nawet jest. Ja jestem biały, no to to powinien być morski, ale niby on jest. Więc dobra, yy, jeszcze trochę. Hop, hop, hop. Mm, to jest team. Yy, Co to za team? Szarzy. A, okej. Czyli tam... Okej, to dziwne trochę ułożenie. Nie ogarniam tego ułożenia. Ile tu złota jest? No w sumie ja nie odkładałem też. Więc yy, tutaj cyk robimy. O, bo... No dobra, kilof tu się przyda. Oni tak obudowują, że po prostu nie da się. Ale żółty akurat obudował normalnie. Sorry, jakby mnie słychać było echem, bo yy, mam trochę pusty pokój tutaj, bo remonty trochę są i czy mi wystarczy bloków? Nie wystarczy mi bloków. Oczywiście. Mhm. Więc kupmy więcej bloczków i fireballa. Niestety tu fireballe inaczej działają. Więc będę mieć trudniej na pewno, znaczy słabiej mówi się, bardziej by się powiedziało, więc dobra, w sumie stąd już raczej dolecę. Tylko... No odbiłem! No nie, nie. Ech, mm, mm. Chciałam odbić, ale no się, coś się nie udało. Yy, też trochę te fireballe się dziwne są. I te miecze są takie trochę udrękliwe. Nieważne. Więc dobra, kupmy tego fireballa znowu. No tutaj goście prawie zawsze używają fireballi, jak ktoś się buduje. No to jest, to jest dramat po prostu. Że oni każdy używa fireballi. Dobra, jeszcze bierzmy to złoto. Ale tutaj się pomyliłem. A tu jest, dobra, już się mylę na tej mapie, serio. Hmm. No dobra, fireball. Więc dobra, no żółty. No żółty pewnie znowu mnie za... O dobra, idzie sobie akurat. To idź sobie. A ja... No nie, no jak on to zauważył? Ja cię kręcę. No i znowu będzie mi tu walić. Jeszcze obudował, tak? Co ty robisz, gościu? Nie no, gościu, odejdź, bet nie najważniejszy. No, w sumie stąd bym fireballem już doleciał, więc sobie zjedzmy refa. No refie, no! No co jest? Ref mi nie działa. A, może bez shifta muszę. Ref mi nie działa. No po prostu super, nie? O, nareszcie, dziękuję. Good Bridge'a próbował. Oj, oj, oj. No nie wiem, czy to by się udało tobie zrobić, ale nie ma beda. Może sobie wróćmy od razu. Dobra, <laughs> udało się. Pa, pa! Yy, czy ktoś tam... Okej.
Nie patrzcie na czat lepiej. <laughs> Dobra, trzeba poeliminować więcej osób. Dobra, idziemy do chyba zielonych. Albo nie, z tamtej strony teraz, od czerwonych. Yy, więc chodźmy. Bloków by się więcej przydało, choćby żebym miał dwa staki. Op, o tak. Yy, weźmy sobie jeszcze nasze surowce. O Boże, kilof kupiłem. Dobra, diamentowy też się przyda bardziej. Chociaż złoty szybciej kopię, to i tak diamentowy może się przydać. Jakby jakiś ops był czy coś, ale myślę, że nikt by... Nie! Bloki nie postawił, ja cię kręcę, no i jak zwykle. Coś się nie udaje. Mm, dobra, ja chcę mieć ten żelazny miecz. Kupmy te dwa staki, jeżeli... Dobra, nie wystarczy na dwa staki. Ale chodźmy jeszcze do poprzedniej bazy. A ty się budujesz tu? Dobra, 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 chwila, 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 ja chcę tutaj ogarnąć się. Bo to tu się budowa. Jesz! Głupi miecz! Jeszcze mi się wyrzucił! O, dobra, dziękuję. Co ty robisz? Z łapki bijesz? Tylko żeby mnie w tą dziurę... No nie, jeżeli ty mnie porobisz. Dobra, no musisz zginąć, Jezu, już myślałem. Dobra, szybko refik. Cykamy. Op, op, op. I idziemy znowu przez czerwonych. W sumie tylko morscy mają. A ty morscy. On jest enchanted, enchantowany. No gościu. Siema. Ja się kręcę, jaki, jaki on ma lag. Ja już wiem, dlaczego on przeżył najdłużej, bo lagi ma. Nie no jest... No lagi ma, patrzcie na niego. Nie, no ja przegram. Przegram przez lagi! Nara no! Przez lagi przegram, serio! Co ty robisz, gościu? Dobra, ja nie wiem już. Serio. No gościu... Gościu coś się... Yy, przewróciło w główce. <laughs> Ale co to było? Widzieliście, jakie on ma lagi? Ja nie wygram z nim, jak on ma takie lagi. Już wiem, co on, czemu on tak przetrwał długo. Dobra, muszę się do niego dobudować. Gdzie on jest w ogóle? Zielony, no on jest po drugiej stronie dosłownie. No to trudno, lecimy po prostu. No nie, no nie, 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 co tu jest? Dobra, ja spojrzę, co się buduje. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Cyk, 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 cyk. Żeby mnie fireball nie zepnął. Dobra, stąd już mogę w sumie się wystrzeliwać. Uuuu. Dobra, widzę morskiego. On ma tam... Dobra, wystarczy kilo, kupię złoty już. Yy, I tak, i tak. Dobra, trzeba się budować niestety.
Niestety, ale no chyba gość będzie pierwszy przez to, że ma tam mosty już wybudowane, a ja jeszcze mogę się zawalić speedbridge'em. No, mam nadzieję, że tego nie zrobię sobie. Dobra, jeszcze stąd nie dolecę na sto procent fireballem. T N T dobrze wysadza, ale ja nie ogarniam tego T N T. One tak, no tak dziwnie, serio. Dobra, stąd już wystarczy. Więc cyk, no nawet za dużo wystarczy. A nie, to jest niebiescy, tam jest cyjanowi, dobra. Ciekawe, czym on ma. Nie no, ja boję się na, ni-, na niego iść z lagami, jak on ma takie. On zaraz mnie zepchnie pewnie fireballem. To jest pewne, że mnie zepchnie fireballem. No, już patrzy się chyba na mnie. Nie no, on stoi, flaga ma. W sumie jak zwykle. Dobra, po prostu lecę. Betonem masz. Widzi, widzi mnie, widzi mnie, widzi, fireballa trzymał, fireballa trzymał. A. T N T ma, Wy, wybił się. E, a. Boże, napisał. Napiszę lol. E, o, napisałem jeszcze. Dobra, stąd już chyba wystarczy, ale pewnie znowu na kraniec. No tak. Myślałam, że dolecę. Może jednak trochę mi się pomyliło. Ale nie jest źle. Kupimy złoty kilof i bloki. Nie wiem, że już mam dobudowane, ale nie do końca, bo tutaj pamiętam, że na kraniec kratki doleciłem. Więc tutaj trzeba się trochę dobudować jeszcze, żeby na pewno dolecieć, bo zaraz znowu się stanie, że nie dolecę. Fireball. Dobra, to tu, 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 tu na pewno dolecę już. <laughs> Oj, no trochę za bardzo doleciałem. Bruh. Dobra, kupujemy sobie złote jabłka, więcej bloczków na pewno. Oj, nic. No, okej. O ty, ty tak szybko już? No to masz w sumie, jak, jak mówiłem, on ma już te mosty zrobione. Dobra, stąd, stąd, stąd dolecę. Dobra, to gościu, ty też zaraz nie będziesz mieć beda. Sorry memories. Nie no, on idzie. On mnie zepchnie! Z mostu. O kurde. Dobra. Zepchnie mnie z mostu. Albo nie, albo nie zepchnie. Uff. Ale on teraz będzie za mną biec. Ja tutaj jeszcze nie mam dobudowanego mostu, no. No, gościu. Jeszcze diamentowego seta ma. No mówiłem, na A C M C to no tutaj każdy na szmaragdy lepiej leci. No i co ja mam zrobić? Jedynie co mogę zrobić w tej sytuacji, to kupić T N T. Ale co ja mogę? Ja nie umiem, nie ogarniam tego T N T nawet.
Dobra, nie, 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 dobra, już, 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 już. Dobrze, że mam to nagrane. Nikt by mi nie uwierzył. Nie, dobra, nieważne. Yy, dolecę stąd, co nie? Dolecę, dolecę, dolecę. Wierzę w siebie! Dolecę! No i doleciałem. Yy, tylko, że on tutaj będzie iść, co nie? No właśnie. Jeszcze mi się ref nie zjadł? No nie, to głup... <laughs> Nie, nie, nie wierzę w niego. Nie wierzę w niego. Czy on ma przez te lagi? Nie, no ja on nigdy <laughs> do mnie... Ej, ile to... Oj. No. Boże, nie, nie mogę z niego, nie. Nie, to się nie dzieje, no. Co, gościu? Bloki mi się kończą, najgorsze to jest. Dobra, zakończmy już to. Zakończmy to! Dun, dun, duru, dun, dun. Gdzie z łapki? Nie ma z łapki! Czemu on mnie zbije z łapki? On jakiś... Nie, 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 nie. T N T nie. Okej. O matko, T N T? Mm, oj, oj, oj. Nie mam bloków. Dlatego nie mogę się budować. Jeszcze z fireballa mnie zepchnie. Okej. Okej, bambanientos. Dobra, on chyba ma straszliwe lagi. Może jednak wygram to. Myślałam, że... Wierzę w ciebie. Nie wierzę w ciebie. Nie, widzowie. To są jaja jakieś. Widzowie, to będzie najśmieszniejszy odcinek na moim kanale. No może nie, może Nubek akurat. Z Nubkiem jest najśmieszniejsza. Ja w świętego Mikołaja. Nie, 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 no nie, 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 nie. Jedna gra trwa już czternaście minut. No siema. Jezus Maria, jakie lagi. Lagersy. Nie, no nie z łapki, nie bij mnie. Nie, no trudno. X D gra. X D gra. Widzowie, to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawiajcie obserwator. <laughs> Obserwator jeszcze nas oglądał. No zostawcie suba i lajka. Jeżeli chcecie więcej Bedwarsu z A C M C, no to wpiszcie w komentarzach. Ja już z wami kończę. Trzymajcie się i cześć!